Witam ponownie, ze mną trener naszej drużyny Jurij Szatałow. Trenerze, proszę o podsumowanie spotkania.
<clears throat> No na pewno trudno coś mówić po takim meczu, mając dosyć doświadczoną drużynę i z 2-0 wygrywając, dostać, można powiedzieć, w czapkę, także tutaj do analizy, ale brak komentarza. Na pewno tutaj strona mentalna jest gdzieś tam na słabym poziomie, bo nie potrafimy przy wyniku 2-0 normalnie z dyscypliną zagrać to, co ustaliliśmy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Pierwsze, co się stało po 2-0. Jak oni zareagowali na to 2-0 i później 3-2 na koniec? Jak drużyna zareagowała, co oni mówią, bo to pan miał z nimi kontakt, my za chwilę będziemy mieli.
Jak zareagowali? No już myślę, że mecz wygrany. To tak można powiedzieć, leciutka sodówka gdzieś walnęła i zrobił się po prostu duży chaos. To widać było na boisku, także dlatego ja się dziwię. Doświadczony zespół, który raz na ten temat rozmawiamy i zero wniosków.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Trenerze Paweł Balcerek, 2kontakty.pl. Czy po takich błędach Sergiusza Prusaka można tutaj się spodziewać jakichś roszad w bramce, czy będzie miał szansę odkupić swoje winy?
Nie wiem, wszystko. No, w życiu wszystko jest możliwe, także no teraz nie wiem, trudno powiedzieć.